Witam, dzisiaj, tak jak obiecałem, będzie odcinek, jak uruchomić spam na wiadomości SMS. Wchodzimy w wiadomość SMS. I tutaj mamy w naszym komunikacie, tak, mamy dodaj kontakt lub zgłoś jako spam. Klikamy nie dodaj kontakt, tylko zgłoś jako spam. I automatycznie ta wiadomość zgłosimy jako spam. Tak. I to automatycznie ta wiadomość zgłoszona jako spam. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć. Do następnego odcinka.